Koleżanki i koledzy, czołem Wielkiej Polsce! Czołem! Jako organizator, jako przewodniczący zgromadzenia otwieram zgromadzenie. Otwieram zgromadzenie i na początek zaczniemy od hasła, które przewodzi naszej dzisiejszej pikiecie. Repatrianta zamiast imigranta!
Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta zamiast imigranta! Repatrianta!
Proszę pamiętajcie, każde hasło powtarzamy po 3 razy, niezależnie od tego, jak długie będzie. A teraz oddaję głos rzecznikowi Młodzieży Wszechpolskiej, koledze Łukaszowi Walczakowi.
Kilka słów wstępu. Ostatnio widzieliśmy się tutaj 12 w sobotę. Co się zmieniło od tego momentu? Otóż nasz rząd upadł jeszcze niżej, niż każdy z nas się spodziewał. Użył nawet dosyć ciekawego określenia, że są przeciwko imigrantom, ale są też przeciwko niszczeniu tak zwanej solidarności europejskiej. Czyli mówiąc w skrócie, są za, a nawet przeciw, a mówiąc jeszcze bardziej dosadnie, są przeciw, ale nie chcą zadrażniać Niemców i Unii Europejskiej, czyli swoich panów i władców. I czego się dowiedzieliśmy? Otóż niektórzy redaktorzy mainstreamowi już teraz piszą: Polacy powinni być świadomi, że te kilka tysięcy imigrantów to jest dopiero początek. Pan redaktor Żakowski wczoraj bezczelnie do mnie w studiu mówi: pan się nie martwi, bo miliony muzułmanów w Polsce nie będą za naszego życia. To jak umrzemy, to wtedy dopiero będą próbowali tutaj coś namieszać w Polsce. Tylko w przeciwieństwie od tych błaznów, my myślimy wielopokoleniowo. I to nie jest tak, że my nie chcemy muzułmanów czy imigrantów zarobkowych w Polsce teraz. My ich nie chcemy w ogóle w Polsce. Ani teraz, ani za 10, ani za 100 lat. To są tytuły wstępu, posłuchajcie. Patrzycie na to, ilu nas dzisiaj jest. To nie jest jedna centralna manifestacja w Warszawie. Miejcie świadomość, że dzisiaj w całej Polsce, od Gdyni po Katowice, po Kraków, od Szczecina po Rzeszów, od Wrocławia po Białystok, w całej Polsce odbywa się kilkadziesiąt, jak nie ponad 100 manifestacji antyimigranckich.
To, co dzisiaj dzieje się w Polsce, gdzie narodowcy docierają do mniejszych miejscowości, nad samym Mazowszu będzie ich 12, od Ostrołęki po Szydłowiec, od Żyrardowa po Siedlce. Dzisiaj odbywają się demonstracje po to, aby jak największa grupa ludzi poczuła, że nie są sami ze swoimi poglądami, że są częścią większej grupy społecznej, którą my po prostu nazywamy narodem polskim, bo naród polski w zdecydowanej większości nie chce tej hołoty w Polsce. Kończąc mój wstęp, chciałbym was poinformować o dwóch rzeczach. Po pierwsze, koleżanki z Młodzieży Wszechpolskiej będą między wami chodzić z puszkami. W ramach akcji Zamiast pomóc imigrantom, pomóż repatriantom, zbieramy pieniążki na remont kilku lokali w Małopolsce. To jest koszt około 250 tysięcy złotych, aby wyremontować kilka mieszkań dla Polaków z Donbasu czy repatriantów z dalszych regionów, którzy nie marzą o niczym innym, jak nie wyjeździe do Niemiec za pieniędzmi, ale żeby przyjechać do swojej ojczyzny, do Polski, skąd ich przodkowie pod batutą carską czy komunistyczną później musieli wyjeżdżać. Taki jest nasz cel, bo my nie jesteśmy tylko anty, jesteśmy też pro, a jesteśmy pro repatrianccy, bo my uważamy, że do Polski nie powinno się ściągać jakichś dziwolągów z różnych innych krajów, z nie naszej kultury, ale my mówimy, że miejsce Polaków jest w Polsce, bo Polska jest dla Polaków, ale Polacy są dla Polski. I tutaj jest ich miejsce. Druga kwestia, również koleżanki i koledzy będą chodzić z listą. Zbieramy podpisy pod inicjatywą referendalną, która oczywiście prawdopodobnie w Sejmie będzie odrzucona, ale wtedy politycy w Sejmie będą mieć z nami duży problem. Natomiast zbieramy podpisy pod referendum w sprawie nieprzyjmowania, to też oczywiście, ale w sprawie nieprzyjmowania imigrantów w ogóle do Polski. Także jak będą chodziły koleżanki czy koledzy z listami, to nie bójcie się, to nie są wysłannicy komendanta stołecznego policji, to są nasi ludzie, którzy po prostu będą zbierać podpisy pod inicjatywą referendalną. To tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Ja tylko jeszcze w kwestii formalnej przypominam o zakazie używania środków pirotechnicznych.
Witam wszystkich serdecznie. Na początek, po tym krótkim wstępie kolegów z Młodzieży Wszechpolskiej, chciałbym, żebyśmy tutaj wszyscy odmówili modlitwę do Matki Boskiej z prośbą, żeby pomogła nam i dała nam siły w walce o Wielką Polskę. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, lecz od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. O Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza,
Orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Dziękuję bardzo. A teraz jedziemy głośno! Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Wielka Polska katolicka!
Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka! Wielka Polska katolicka!
Dawajcie jeszcze raz głośniej! Nie islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka!
Nie islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka! Nie islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka! Nie islamska, nie laicka, tylko Polska katolicka!
Nie lewacka, nie islamska, Europa chrześcijańska!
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 Słuchajcie, nie jedliście dzisiaj śniadania, prawda? Przyznać się. Jeszcze raz głośno, ludzie, poczujcie to! Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Dobra, teraz idziemy takie hasło, posłuchajcie. Każdy Arab niech pamięta, dla nas Polska to rzecz święta. Jedziemy trzy razy. Każdy Arab
niech pamięta, dla nas Polska to rzecz święta. Każdy Arab niech pamięta, dla nas Polska to rzecz święta. Każdy Arab niech pamięta, dla nas Polska to rzecz święta.
I jeszcze raz hasło przewodnie dzisiejszej manifestacji. Repatrianta zamiast imigranta!
Repatrianta zamiast imigranta!
Zamiast imigranta! Repatrianta! Zamiast imigranta! Repatrianta! Zamiast imigranta!
Poproszę tutaj też pana Tomasza Szczepańskiego, a teraz chciałbym oddać głos koledze Tomaszowi Kalinowskiemu z Obozu Narodowo-Radykalnego. Brawa dla niego.
Czołem Wielkiej Polsce! Moi drodzy, nazywają nas w mediach islamofobami, ale my dziś, tutaj w Warszawie i w każdym mieście, w każdym większym mieście Polski pokazujemy, że niczego się nie boimy, że nie jesteśmy żadnymi islamofobami. Obcy jest nam strach. Jesteśmy odważni i wierni i pokazujemy to dzisiaj na ulicy. Pokazujemy, że umiemy zareagować, a w chwili próby będziemy gotowi, by stawić czoło wyzwaniu, jakim jest fala nielegalnych imigrantów. Moi drodzy, w mediach, w gazecie, w telewizji mówią, że nasze manifestacje, marsze, pikiety są przepełnione mową nienawiści. Co oznacza mowa nienawiści? Mowa nienawiści to wszystko to, co nie jest zgodne z linią obozu rządzącego. Dacinówka Metro wyzwała wszystkich tych, którzy maszerowali tutaj 12 września w Warszawie nazistami. Czy to nie jest mowa nienawiści? Wyzywać Polaków od nazistów! Naród, który przeżył najwięcej, ucierpiał podczas II wojny światowej? Wyzywać od nazistów to jest prawdziwa mowa nienawiści! Gazety i media lewicowe, jak i prawicowe burzą się, podnoszą ogromne larum, gdy słyszą hasło Polska dla Polaków, Polska dla Polaków. Zakrzyczmy więc dzisiaj: Polska tylko dla Polaków! Polska tylko
dla Polaków! Polska tylko dla Polaków! Polska tylko dla Polaków!
Dlaczego się burzą? Pytamy się. Dlaczego się burzą? Dla kogo ma być ta Polska, jeśli nie dla Polaków? Dla Ukraińców? Jak chciałby PiS? Czy dla Syryjczyków, Arabów i Murzynów, jak chciałoby PO? My mówimy: Polska tylko dla Polaków!
Słuchajcie, jak słyszę, kontynuuję ten temat mediów, ale jak słyszę w mediach, że mówi się, ludzie Syryjczycy wyjeżdżają tam z Bliskiego Wschodu, ponieważ jest tam ISIS, ucina głowy wszystkim chrześcijanom, ponieważ jest tam dyktator Asad. To ja się pytam, ktoś tu chyba miesza skutki z przyczynami. Bo dlaczego jest tam ISIS? Dlatego, że Stany Zjednoczone Północnej Ameryki rozpieprzyły cały Bliski Wschód i rozpieprzyły całą Północną Afrykę. Takie są fakty. To są wszystko konsekwencje. ISIS jest konsekwencją, nie przyczyną. I Stany Zjednoczone powinny się podjąć tego, żeby ustabilizować region. I wszystkie kraje Europy też powinny się do tego dołączyć. Zakrzyczmy więc! Zachód wojny wywołuje, imigrantów nie przyjmuje!
Zachód wojny wywołuje, imigrantów nie przyjmuje! Zachód wojny wywołuje, imigrantów nie przyjmuje! Zachód wojny wywołuje, imigrantów nie przyjmuje!
Jednym z naszych argumentów narodowców, czy ludzi po prostu trzeźwo myślących, jest to, że muzułmanie, że nielegalni imigranci nie zasymilują się z naszym narodem. Widzimy to oczywiście na Zachodzie, czy na północy w Szwecji. Ale zadajmy sobie pytanie, do czego oni mają się zaadaptować? Do nihilizmu, materializmu, konsumpcjonizmu, liberalizmu? Zadajmy sobie to pytanie jako nacjonaliści, narodowcy, patrioci. W jakim miejscu stoi Europa? Niegdyś wielka cywilizacyjnie i duchowo, dziś zabijająca swoje matki i dzieci. Tak wygląda dzisiaj Europa. I musimy dzisiaj postawić na odnowę moralną. Zetrzeć z powierzchni ziemi neomarksizm, liberalizm, nihilizm. To jest nasza droga ku przyszłości. Zniszczyć te fałszywe idee, a wtedy Europa odrodzi się i będziemy mogli rozpocząć drugą rekonkwistę. Ale teraz, nie jak w przeszłości, będzie to tylko Półwysep Iberyjski, ale cały Zachód i cały świat. Czołem Wielkiej Polsce!
A teraz zakrzyknijmy głośno, solidaryzując się z Polakami zza naszej wschodniej granicy, którym odebrano właśnie pieniądze przeznaczone na ich repatriację. Wsparcie tylko dla Polaków! Niech o innych zadba Zachód!
Wsparcie tylko dla Polaków! Niech o innych zadba Zachód! Wsparcie tylko dla Polaków! Niech o innych zadba Zachód! Wsparcie tylko dla Polaków! Niech o innych zadba Zachód!
Jak dobrze pamiętamy, jak dobrze wiemy, wśród tych imigrantów znajdują się również zapewne w 100% terroryści, którzy w przyszłości być może będą chcieli się gdzieś rozerwać. Kto wie, może tutaj na Placu Zamkowym, jak będą mieli taką ochotę. Miała być zielona wyspa, za to będzie terrorysta!
Miała być zielona wyspa, za to będzie terrorysta. Miała być zielona wyspa, za to będzie terrorysta. Miała być zielona wyspa, za to będzie terrorysta.
I pamiętajmy, kto nam narzuca te kwoty, oprócz naszego idiotycznego rządu z premier Ewą Kopacz na czele, Unia Europejska. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera!
Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera. Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, suwerenność nam odbiera.
I przypominam, że cały czas gdzieś tutaj w tłumie krążą koleżanki, krążą koledzy, jedni z listami, z podpisami w sprawie rozpisania ogólnokrajowego referendum właśnie w sprawie imigrantów, a także poruszają się z osoby z puszkami, które zbierają, które prowadzą zbiórkę publiczną na rzecz właśnie remontu domów w Małopolsce, mieszkań w Małopolsce dla Polaków ze wschodu. Zachęcam, żeby się podpisywać i zachęcam, żeby przekazać jakieś skromne kwoty właśnie do tej puszki. Głos oddaję ponownie koledze Łukaszowi.
Słuchajcie, Sorry. Jak dobrze wiecie, jeśli chodzi o imigrantów, to cały proces wygląda zupełnie nie tak, jak powinien wyglądać. Każdy tam sygnalizuje jakieś patologie, że na przykład wchodząc na lotnisko musimy zostawić butelki, odkręcić je, wypić, nie możemy wchodzić z żadnymi płynami, sprawdzają nas, przeszukują, musimy pokazać paszport, podać jego ważność i tym podobne. Natomiast gdy ci imigranci, rzekomi uchodźcy, przekraczają granicę, nie są praktycznie w ogóle kontrolowani. Ja zaproszę teraz dwie osoby tutaj. Zapraszam Olę i Michała. Jest taki filmik, który przygotowali włoscy narodowcy, my go postaramy się odtworzyć. Jak mniej więcej wygląda taka parodia tutaj po prostu kontroli granicznej. Ola będzie przedstawiać kontrolerkę służby granicznej, a Michał będzie imigrantem, który wcześniej był bohaterem kilku zdjęć. Zapraszam. Proszę tutaj, uchodźca biedny do Europy przyjechał. Zobaczcie, jaki on jest smutny, biedny, uciekał przed wojną. Biedny, zmęczony, wychudzony. Przychodzi do... O! Tu kontrolerka prosi dokumenty, sprawdza zdjęcie. Nie poznaje Michała. Nie poznaje. Nie poznaje. Ogląda go jak kobieta, ale dalej nie poznaje. Dalej go nie poznaje. Dalej nie poznaje Michała. Poznała Michała, proszę, i zaprasza go, prawda? Zaprasza go do Europy, słuchajcie, według raportów i... Dobrze, spokojnie, to tylko teatrzyk. Michał jest stuprocentowym Polakiem, zaznaczam, jest wszechpolakiem nawet. Słuchajcie, a według tego, co ostatnio mówił ISIS, wśród tych imigrantów udało im się przemycić do Polski, do Europy, broń Boże, do Polski, przepraszam za przejęzyczenie, 4000 swoich bojowników. Nie wiemy, czy to jest zwykła napinka, ale jesteśmy przekonani o tym, że na pewno co najmniej kilkuset bojowników przyjechało do Europy i będzie zakładać siatki. Teraz mamy drugą sytuację, o której chcielibyśmy powiedzieć. Zapraszam Przemka i Bartka o tym, jak wygląda kwestia repatriantów, z jakimi trudnościami muszą oni zmierzyć się z polskimi urzędami i jak to jest nie fair wobec Polaków. Zaznaczam, koledzy Przemek i Bartek również są z Młodzieży Wszechpolskiej. Na chwilę oddam im głos.
Tak, to nazywa się pan Adamowski. Muszę pana przeegzaminować z języka, kultury i obyczajów, a także historii Polski.
Ale przecież mam dokumenty, jestem Polakiem. Moją rodzinę wywieźli na wschód Rosjanie za walkę w powstaniu styczniowym.
Nieważne, proszę pana, takie są procedury.
No dobrze, niech pan pyta.
Proszę pana, pierwsze pytanie. W którym roku odbył się chrzest Polski?
966.
A czy wie pan, jak nazywamy w Polsce zwyczajowo święto zebranych plonów?
A jakże? Dożynki. Mam w domu obraz przedstawiający obchody dożynków. Jedną z nielicznych rzeczy, które udało się moim przodkom zabrać z domu pod Grodnem.
Nieważne. A kto napisał pana Tadeusza?
Adam Mickiewicz.
No dobrze, załóżmy, że język, kulturę i historię i obyczaje pan jakoś tam zna. No tak, ostatnia formalność. Proszę o zaświadczenie z polskiej gminy, że przyjmuje pana do siebie.
Nie mam. Uciekaliśmy przed wojną, szybko. Nie mieliśmy czasu na załatwianie czegokolwiek. W Donbasie panuje teraz bieda. Wszędzie latają pociski. Uciekaliśmy w końcu do ojczyzny przodków z nadzieją, że tu znajdziemy schronienie.
Przykro mi, przepis to przepis. Nie mogę dać panu pozwolenia na pobyt bez takiego zaświadczenia.
Ale my chcieliśmy do Polski, do ojczyzny. Gdybyśmy chcieli być zwykłymi imigrantami, to ucieklibyśmy do Niemiec. Ale my chcieliśmy do Polski.
Przykro mi, takie przepisy. Nie ma szans. Proszę przyjść z papierem i niech pan pamięta, że w razie braku dokumentów pan i pańska rodzina zostaniecie deportowani z Polski. Proszę poprosić następną osobę.
Tak wygląda sytuacja z repatriantami, a tak wygląda sytuacja z biednym, wygłodzonym imigrantem zwanym roboczo uchodźcą.
Ach, pan Ahmed Al-Kairi. Witam pana, proszę usiąść. Mam tutaj pański paszport, dostanie pan oczywiście status uchodźcy. Oczywiście odciski palców nie są potrzebne, nie chcemy pana dyskryminować. Proszę pana, tu są potrzebne dokumenty. Jest pan w końcu uchodźcą. Dziś samochód z urzędu zawiezie pana i pańską rodzinę do mieszkania socjalnego po polskiej rodzinie. Będzie pan miał miejsce dla rodziny, numer konta mamy, więc oczywiście wszystkie pieniążki będą na końcu w terminie. Proszę tylko pamiętać o kursach adaptacyjnych. Oczywiście nie będzie pan nic musiał za nie płacić. Dziękuję, to wszystko, do widzenia.
Proszę Państwa, to tylko scenka, ale tak to wygląda. Polscy repatrianci, aby przyjechać do Polski, muszą zaświadczyć, że są Polakami, że mają polskie korzenie, że znają język, kulturę, tradycję i przede wszystkim muszą mieć zaświadczenie od którejś z biednych polskich gmin, bo przecież każda gmina jest zadłużona po uszy, nawet gmina o nazwie Miasto Stołeczne Warszawa również ma ogromne długi i tak, jeżeli nie ma takiego papierku z gminy, Jeżeli nie ma tylko takiego papieru z gminy, to nie ma prawa być przyjęty. Natomiast repatriant przyjeżdża i za wraże unijne pieniądze oraz za polskie pieniądze, bo przecież jak słyszeliśmy wczoraj, Komisja Finansów Sejmowa przesunęła 1 000 000 złotych z pomocy dla repatriantów na pomoc dla imigrantów i w związku z tym imigranci mają się jak pączki w maśle, a repatrianci niestety muszą obejść się smakiem. Dlatego mamy teraz ostatnią scenę, ostatnią scenkę. Przepraszam was bardzo. Zapraszam biedną i wygłodzoną rodzinę imigrancką. Proszę bardzo. Ja jestem w tym momencie tak zwanym lemingiem, wybaczcie mi. Ja bardzo przejmuję się tym jakże biednym i smutnym imigrantem. Zobaczcie, on uciekł przed wojną, on jest biedny, wygłodzony. Żona była u fryzjera, jest smutna, bo nikt nie docenia jej nowej fryzury. Niestety. W związku z tym, jako typowy lemming, chcę mu pomóc, bo przecież mi dzisiaj media powiedziały, że oni wszyscy uciekają przed wojną i są głodni, nie mają co jeść. Więc byłem w polskim markecie Carrefourze <laughs> i kupiłem mu makaron, banany i pomarańcze, żeby były węglowodany i trochę witaminek. Proszę, pan jest taki potrzebujący. Proszę bardzo, tak zachowywali się imigranci na Węgrzech, którzy dostawali pomoc od węgierskich służb czy od węgierskich mieszkańców. Większość tych produktów została wyrzucona, a ostatnio świat obiegły filmiki, jak młody, ośmioletni chłopiec węgierskiego pochodzenia w Serbii chodzi i po prostu zbiera po torach święty chleb i inną żywność, którą imigranci po prostu wyrzucali, bo jej nie potrzebowali, a ponoć są uchodźcami. Ale ja wiem, czego trzeba imigrantom. Mam tutaj $1. I tutaj za te pieniądze też sponsoruje się ich migrację, żeby było oczywiście wszystko wiadomo, dlatego dolar. I myślę, że uchodźca jest biedny, oni są wszyscy wygłodzeni, biedni, dlatego te pieniądze na pewno przyjmie. Proszę, nie wyrzuca, przyjął, więc na pewno potrzebował. O, proszę bardzo, żona pokazała kawałek ręki, więc prowokuje do gwałtu. Musieli wyjść, niestety, i porozmawiać ze sobą. Żona sprowokowała męża do przemocy, bo pokazała kawałek siebie. I taka jest sytuacja we wszystkich krajach, ale jest taki jeden dumny naród między Serbią a Słowacją, który postanowił powiedzieć nie tej całej polityce, wzniósł mur wokół swoich granic, płot i walczył wbrew Wściekłym atakom psów reżimowych w całej Europie walczył z tą hordą nową imigrantów, które wspierały również sąsiednie państwa. To Węgry, to nasi bratankowie, dlatego pokażemy teraz, jak powinna wyglądać prawidłowa reakcja, nie, przepraszam, jak powinna wyglądać prawidłowa reakcja naszych bratanków. Zapraszam dwóch funkcjonariuszy Węgierskiej Służby Granicznej. Oto elitarna jednostka Węgierskiej Straży Granicznej, ale widzimy, że gdzieś tam przedzierają się imigranci przez węgierską granicę, próbują uciec, myślą, że są tacy swoi.
Nie ruszaj się już, na ziemię!
Na ziemię?
Na ziemię.
Tak powinna wyglądać prawidłowa reakcja.
Na ziemię, kładź się na ziemię.
Ale jeden ucieka. Dostał kulkę, proszę bardzo. Tak powinna wyglądać prawidłowa reakcja Węgierskiej Straży Granicznej. Nie brawo. Krzyczymy! Ria! Ria! Hungaria!
Ria! Ria! Hungaria! Ria! Ria! Hungaria! Ria! Ria! Hungaria!
Dziękuję. Proszę bardzo, proszę Państwa, tak powinna wyglądać reakcja Straży Granicznej i dziękujemy Węgrom, że wbrew opinii publicznej postanowiły wziąć